Synu, uspokój się. Odetchnij. Zamknij oczy na chwilę i po prostu mnie posłuchaj. Jestem tutaj. Nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać, nawet gdy świat wokół ciebie pogrążony jest w ciszy i czujesz, że nikt cię nie słucha. Słyszę cię. Nawet gdy łzy płyną bez pytania o pozwolenie i nie znajdujesz słów, by się modlić, rozumiem każdą łzę. To nie koniec, synu. To nie ostatnia strona twojej historii. To tylko trudny rozdział. I nawet w tej zagmatwanej, mrocznej i samotnej chwili. Ja, twój Bóg, jestem bliżej niż kiedykolwiek. Synu, uspokój swoje serce. Wiem, jak bardzo starałeś się być silny. Widzę, jak bardzo tłumiłeś w sobie ból, jakbyś musiał ukrywać swoją słabość przed światem. Ale nie potrzebuję, żebyś był silny sam. Potrzebuję tylko, żebyś mi zaufał. Jestem twoim schronieniem. Jestem tym, który cię chroni, gdy wszyscy inni się odwracają. Jestem tym, który trzyma cię za rękę, gdy twoja dusza woła o pomoc w ciszy nocy. Jestem tym, który szepcze pokój, nawet gdy burza próbuje cię utopić. Nie musisz rozumieć wszystkiego natychmiast. Musisz po prostu odpocząć we mnie. Jestem twoim Bogiem. Nie jestem widzem twojego bólu, jestem twoim Ojcem. Jestem tym, który z miłością i celem zapisał każdy szczegół twojego istnienia. Nic, czego doświadczasz, nie jest poza moją wiedzą. Żadne cierpienie nie umyka moim oczom. I nawet jeśli czasami milczę, to nie jest nieobecność. To troska. To ochrona. To niewidzialne dzieło. To boski plan, który rozwija się za zasłoną wiary. Nie pozwól, by okoliczności pozbawiły cię tego, co zasiałem z wiecznymi obietnicami. Bo ja jestem Bogiem, który spełnia. Jestem Bogiem, który podtrzymuje, podnosi, przemienia. Dziecko, nigdy cię nie opuszczę. Usłysz to jako wieczną pieczęć na swoim duchu.
Nigdy cię nie opuszczę. Nawet gdy myślisz o rezygnacji ze wszystkiego, pozostaję tu, z otwartymi ramionami, czekając, aż do mnie wrócisz. Nawet jeśli popełniłeś błędy, nawet jeśli zgubiłeś drogę, nawet jeśli się potknąłeś, ja pozostaję taki sam, Twój Bóg. A moja miłość do Ciebie nie zależy od Twoich osiągnięć, ale od mojego charakteru. A mój charakter jest wierny. Moja miłość jest wieczna. Moja obietnica jest niezmienna. Nie zmieniam się, dziecko. Pozostaję. I wybrałem Cię. Więc uspokój się. Otrzyj te łzy. Podnieś twarz. Jest dla Ciebie nadzieja. Jest przyszłość, którą przygotowałem własnymi rękami. I w tej przyszłości nie ma nieobecności, odrzucenia, porzucenia. Jest obecność. Jest uścisk. Jest odnowa. Odbudowuję to, co było złamane, naprawiam to, co było zranione i przygotowuję nowy sezon, w którym zobaczysz, że było warto. Ale do tego musisz zaufać. Nawet bez widzenia, nawet bez zrozumienia, nawet bez siły. Po prostu zaufaj. Bo ja, Pan, Twój Bóg, jestem z Tobą do końca. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Nigdy nie będziesz. Synu, nadal tu jestem. Nigdy nie odszedłem. Nawet gdy twoje serce było złamane i myślałeś, że nie zniesiesz kolejnego dnia, podtrzymywałem cię, nawet gdy nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Podczas gdy rozglądałeś się za pomocą, ja już byłem tam, w każdym szczególe, powstrzymując zło przed dotarciem do ciebie w sposób, jaki zaplanował wróg. Nie masz pojęcia, ile razy ratowałem cię w milczeniu. Ile nocy osłaniałem cię moją obecnością, gdy płakałeś. Ile razy walczyłem za ciebie, gdy myślałeś, że walczysz sam. To, co nazywasz zbiegiem okoliczności, ja nazywam opieką. To, co uważasz za szczęście, ja nazywam boską ochroną. Znam wątpliwości, które wołają w tobie.
Znam strach, który próbuje cię sparaliżować. Ale, synu, wiara nie jest brakiem strachu, wiara trwa pomimo strachu. Wiara to decyzja o zaufaniu, nawet gdy nie widzisz całej drogi. I właśnie tam, w tej przestrzeni między wątpliwością a zaufaniem, działam. Bo kiedy decydujesz się wierzyć, nawet ze zranionym sercem, przychodzę z uzdrowieniem. Kiedy decydujesz się szukać mnie, nawet bez sił, przychodzę z odnowieniem. Kiedy mówisz, Boże, nie wiem już, co robić, mówię, pozwól mi to zrobić teraz. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że oddasz mi swoje serce takie, jakie jest, i pozwól mi zająć się resztą. Synu, przestań dźwigać ten ciężar sam. Przestań próbować zrozumieć wszystko logiką. To, co mam dla twojego życia, nie da się zmierzyć ludzkim rozumem. To jest nadprzyrodzone. To jest ponad okolicznościami. To jest większe niż twój ból. I nawet jeśli teraz wydaje się to powolne, ja działam. Podczas gdy ty się modlisz, ja poruszam sprawy. Podczas gdy ty czekasz, przygotowuję ludzi, ścieżki, cuda. Nie ma opóźnień w moich planach, jest doskonałość w czasie. To, co dziś wydaje się opóźnieniem, jutro będzie świadectwem. To, co dziś jest bólem, jutro będzie historią. Musisz po prostu zostać. Bo w odpowiednim czasie, synu, zobaczysz. Zrozumiesz. I będziesz wdzięczny, że się nie poddałeś. Uspokój swoje serce, bo jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Jestem Bogiem, który rozdzielił morze. Jestem Bogiem, który zamyka paszczę lwa. Jestem Bogiem, który wskrzesza umarłych. I jestem tym samym Bogiem, który jest teraz, tutaj, z tobą. Nie walczysz o przetrwanie na próżno. Za każdą łzą kryje się cel. Nowy początek czeka na koniec tego bólu. Nowy czas wkrótce nadejdzie. Ale musisz zaufać. Nawet gdy wszystko wydaje się sprzeczne. Nawet gdy wszystko mówi nie da się.
Bo ja jestem Bogiem, który sprawia, że na pustyni rosną ścieżki i rzeki pośród niemożliwego. Nie potrzebuję logiki. Potrzebuję tylko twojej wiary. Więc słuchaj uważnie. Jestem twoją ucieczką, twoją twierdzą, twoją tarczą. Kiedy wszyscy odchodzą, ja zostaję. Kiedy wszystko zawodzi, ja pozostaję. Kiedy nie ma już ziemi, ja jestem skałą. A kiedy świat odwraca się od ciebie plecami, obejmuję cię moją wieczną miłością. Nigdy, przenigdy cię nie opuszczę. Moje przymierze z tobą jest wieczne. I wszystko, co obiecałem, spełnię. Bo jestem wierny. I ponieważ kocham cię jak nikt inny. Więc, dziecko, weź mnie za rękę i idź dalej. Jestem z tobą na każdym kroku, aż do samego końca. Synu, posłuchaj raz jeszcze, nie lękaj się jutra. Nie bój się tego, co jeszcze się nie wydarzyło. Jestem Bogiem teraźniejszości, przeszłości i przyszłości. Już tam byłem w twojej przyszłości i wróciłem tylko po to, by powiedzieć ci, że się ułoży. To, czego jeszcze nie doświadczyłeś, już przygotowałem. To, co dziś nazywasz niepewnością, ja nazywam obietnicą w trakcie realizacji. Nie ma potrzeby gubić się w pytaniach, na które wciąż nie ma odpowiedzi, bo odpowiedzą jestem ja. A ja nie zawiodę. Nie bój się ciszy, drzwi, które się nie otworzyły, ścieżek, które zdawały się kończyć. Nic nie jest skończone, dopóki ja tego nie powiem. A jeśli wciąż stoisz, to dlatego, że wciąż czeka cię coś wielkiego. Ucisz ten ból, synu. Znam twoje wnętrze. Wiem, jak mały czułeś się w obliczu wyzwań. Ale przyszedłem, by ci przypomnieć, jesteś większy, niż myślisz, bo to mój duch mieszka w tobie. Nosisz w sobie siłę, która nie pochodzi z tego świata. Dlatego przetrwałeś rzeczy, które próbowały cię zniszczyć. Dlatego wciąż oddychasz, nawet po przejściu burz, które pochłonęłyby wielu. Dlatego teraz nie jesteś sam. Ponieważ wybrałem cię, abyś doświadczył czegoś ponadprzeciętnego. Jest namaszczenie w twoim życiu, które pobłogosławi wielu innym.
A ten ból, który teraz czujesz, stanie się uzdrowieniem dla innych. Stanie się świadectwem. Przemieni się w światło. Synu, przestań się porównywać. Przestań myśleć, że inni są silniejsi, bardziej godni lub lepiej przygotowani. Nie wybrałem cię, ponieważ byłeś doskonały. Wybrałem cię, ponieważ twoje serce przykuło moją uwagę. Widziałem twoje poddanie się, nawet gdy upadłeś. Widziałem twoją wierność, nawet gdy twoja dusza krwawiła. I dlatego cię podnoszę. Nie po to, by cię wywyższać z próżności, ale by pokazać ci, że ci, którzy naprawdę mi służą, nigdy nie zostaną w dolinie. Jestem twoim Bogiem. Jestem Ojcem, który wita cię, gdy wszyscy cię osądzają. Jestem Panem, który cię wzmacnia, gdy świat cię osłabia. A wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, przygotowywało mnie na to, co ma się wydarzyć. Zaskoczę cię, synu. A kiedy to nastąpi, przypomnisz sobie te słowa. Zrozumiesz, że każde nie, które bolało, było ochroną. Że każde opóźnienie było wybawieniem. Że każda łza podlewała ziarno twojej przyszłości. Nic nie było daremne. Nic nie było przypadkowe. Wszystko było pod moją kontrolą. Ponieważ ja jestem alfą i omegą, początkiem i końcem. A ci, którzy są we mnie, nie gubią się w środku. Nie zatrzymasz się tutaj. Będziesz żył dalej. Przekroczysz granice. Dotkniesz obietnic, które wydawały się odległe. Ponieważ to ja cię wezwałem. I nie zawrócę. Więc trzymaj się mocno. Weź głęboki oddech. I po prostu zaufaj mi. Bo nawet jeśli wszystkie wiatry się wzburzą, ja jestem twoim schronieniem. Nawet jeśli wszystko cię zawiedzie, będę twoim pożywieniem. Nawet jeśli nikt nie rozumie twojego procesu, ja rozumiem. Ponieważ to ja napisałem twoją historię.
I właśnie przewracam stronę. Nowy sezon wkrótce się rozpocznie. A wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, mój synu, było zaledwie prologiem. Teraz zaczyna się rozdział zwycięstwa. Rozdział odnowy. Rozdział restytucji. Bo ja, Pan, jestem wierny. I to, co obiecuję, dotrzymuję. Zawsze, bo Cię kocham. I nigdy Cię nie opuszczę. Nigdy.